O, hej! Z tej strony Kajtek i witam Was w serii mm, od, z odcinków Park Czasu. I e, dzisiaj przedstawię Wam mm, przedstawię Wam w, e, klatki i wybiegi. Jak widzicie, mm, no może potem przedstawię, co jest klatką, a co jest wybiegiem. Tutaj postawię dinozaury, są roślinożerne, to niech będą na safari, ale potem odpowiem. Najpierw yy, zaczniemy od... Od czego zaczniemy? Co by tutaj zacząć? Mm. Roślinożerna dolina. To może to? Y, y, to akurat safari, ale nie zaskoczy, nie zaszkodzi y, y, powiedzieć, że to jest roślinożerna dolina. To my będziemy... Hmm, gdzie się podział dron? A tutaj. Też w, w papierach, nie papierach. Dobrze, jesteś dronie. To będziemy tym dronem zwiedzać. Tutaj jest też pojazd, żeby, żeby bezpiecznie się przemieszczać. Jest wyposażony w super, w super grube szkło, którego no jest bardzo trudno zbić. I będziemy, będziemy po prostu tutaj... Hmm, przewrócił się. A, jeżeli chce, to okej. To zobaczcie, jakie tutaj są dinozaury. Drum. O! Coś tam leży. Kolego, ale nie oddalaj się od stara. Da. Okej, to idź. I napi- to chyba już skończyliśmy z tego. I co dalej? Co dalej? Co dalej? Co dalej? Co dalej?
O! Ptaszarnia jest napisane. A najpierw była mała, ale to jest duża. Małą będę, e, będę robił wtedy, kiedy będę miał e, mniejsze, mniejsze ptaki i dinozaury w ogóle. To jedźmy tam Quetzalcoatle. Z, zbliżenie poproszę. Tu. I stoi. Jedziesz, jedziesz. I poproszę. To, panie, panowie, to ten finał. Zobaczcie, jaka rozpię- jak jest piękne rozpięte skrzydła. A ten? Co wytyka dzioba? Może chce rybę? O nie! Nie zjedz mi kamery! Także jedziemy dalej. Miało być T-Rex, ale jeszcze innych punktów nie ma. Yy, nie, tych punktów, które będą, nie ma. Poza jednym. A to jest, proszę pa, panie i panowie, to jest, to jest, to jest perm. I tutaj zrobiłem to, tak właściwie to mógłbym z wszystkiego, tylko tutaj miałem akurat Dimetrodona i chciałem, yy, chciałem, żeby stworzyć tu też trochę wody, tam też żyły głównie piasek, ale też woda, bo tam żyły też wodne dinozaury. Myślałbym, że to powinna być bardziej wys- bardziej taka piaskowa, piaskowo, piasek wyspa. Coś takiego. Wyspy z piaskiem, ale w końcu zdecydowałem, że to będzie takie coś. Dimetrodon się napił i idzie spać. <laughs> A jak już śpi, to żeby go nie wkurzyć, to idziemy dalej. Dobrze, jesteśmy. Zobaczcie, który wybrać. W, w, zgadujcie. W, może i nie. Nie wiem, jeżeli To lecimy, już jesteśmy, jesteśmy prawie te, teraz kto wybierzemy. Zgadujcie, zgadujcie. A my ciekawsze to myślę, że będzie nie więcej, nie będzie więcej, ale będzie ciekawiej, może. To jedziemy do spinozaurów. Jak tam spinozaury, spinozaury kłapią na mnie, a ja się im nie dam. Tutaj. Tam z tyłu taki, pod, żeby na przykład jak, jak widzicie, jak nie wiem, czy oglądaliście, ale albo graliście w Jurassic World, to tam na przykład były wystawy raptorów i w ogóle. To teraz obrócę to do was i to jest raptory. Tu kamerujemy, kamerujemy i hap, wyskakuje. Przepalił się silnik prawie. Ale jeszcze postaram się szybko, dopóki bateria nie padnie, bo przedrysł kabel. Tutaj dinozaur. Na szczęście na mnie na, nie napluł kwasem swoim, czy czymś swoim. O! Te, teraz, teraz akurat y, może wyszedł. Y, akurat może w, w każdej chwili możemy go zamknąć. Jakby co. Także idziemy, idziemy do następnego. Będzie model tutaj będzie i już tutaj ostatni się żegnam. Szybko. Co to jest ceratozaur i przyszłe mieszkanie T-Rexa. To zapraszam do kolejnych odcinków przyszłych i do tam do obejrzenia tamtego odcinka. Pa!